Cześć, nazywam się Janusz Friebe. Od 10 lat jestem instruktorem w Uczniowskim Ludowym Klubie Tenisa Stołowego w Pszczynie.
To już 10 lat temu, jak zostałem pierwszym prezesem naszego klubu, nazywam się Zbigniew Jacek. I do dzisiejszego dnia piastuję tę funkcję. Tenis stołowy to jest sport indywidualny. Wymaga szeregu umiejętności.
Wydaje nam się, że jest sportem trudnym.
Dużą rolę odgrywa refleks, sprawność, szybkość, gibkość, spryt.
Jest to sport trudny, jest to sport bardzo techniczny, ale można się wszystkiego nauczyć. I właśnie chcemy pokazać, w jaki sposób uczymy w naszym klubie grać w tenisa stołowego.
Stawiamy głównie na młodzież. Młodzież dzięki ogrywaniu się ze starszymi zawodniczkami ma ten przywilej, że podnosi swoje umiejętności sportowe,
Chcemy zachęcić młodzież, dzieci oraz osoby dorosłe do uprawiania tego sportu. Jest to sport bardzo popularny.
który kształtuje osobowość u człowieka. Klub organizuje różne imprezy cykliczne, turnieje. Niejednokrotnie gromadzą kilkadziesiąt, a nawet kilkaset uczestników.
No, staramy się otwierać na środowisko lokalne, chcemy się pokazywać. Dzięki temu mamy dość dobre kontakty z miastem.
Nasze zajęcia prowadzone są w Zespole Szkół nr 1 w Pszczynie na ulicy Kazimierza Wielkiego.
Zajęcia odbywają się cyklicznie, przynajmniej 2 razy w tygodniu.
Mamy tutaj bardzo dobre warunki do treningów. Uczymy dzieci od podstaw, uczymy młodzież oraz osoby dorosłe, amatorów i każdy jest mile u nas widziany. Wystarczy tylko przyjść do nas, zobaczyć i uwierzyć w siebie, a my pomożemy dojść Wam do sukcesu, bo myślę, że taki jest nasz cel.
Chcielibyśmy jak najdłużej prowadzić zajęcia z młodzieżą. Tenis stołowy sprawia przynajmniej mi radość i zadowolenie. Mam nadzieję, że ci, którzy chodzą na zajęcia do naszego klubu, też tak odczuwają to, co robią.
Więc zapraszamy i czekamy na Was. Ja czekam, aby Wam doradzić i pomóc. Myślę, że razem osiągniemy sukces.